Moi drodzy, za chwilę będziemy świadkami czegoś naprawdę niezwykłego. My, klasa pierwsza C MAT-FIZ, biorąc udział w tej szczytnej uroczystości, zdecydowaliśmy się przedstawić Wam krótką scenkę artystyczną. W ten oto sposób pokazujemy naszą wszechstronność i wrażliwość na piękno sztuki i literatury. Na warsztat wzięliśmy sobie znane powszechnie dzieło, klasyk kanonu Czerwonego Kapturka. Nasza interpretacja pokazuje prawdziwą istotę tegoż dzieła. Stanowi swoiste oderwanie pępowiny od przekolorowanej i przekłamanej rzeczywistości dzieciństwa. Bo przecież stajemy dziś przed tym dziełem jako uczniowie klas pierwszych, jako ludzie dorośli. To dzieło wymaga od Państwa, jako od widzów, szczególnego skupienia i zaangażowania. Panie i panowie, przygotujcie się na przygodę waszego życia. Proszę o skupienie i zachowanie powagi. Dziękuję bardzo.
Na pewno słyszeliście, że każda historia ma drugie dno i należy czytać ją między wierszami. Jeżeli chcecie poznać prawdę, musicie obejrzeć naszą inscenizację bardzo dokładnie.
Dawno, dawno temu. No nie działa. Działa? Dawno, dawno temu, za siedmioma górami i za siedmioma rzekami, w puszczy znajdowała się mała drewniana chatka, zamieszkiwana przez mamę i kapturka. Z pozoru jej mieszkańcy wiedli normalne oraz poukładane życie. Niestety, była to tylko przykrywka czarnych interesów tej rodziny.
Matulu droga, dziś taka piękna pogoda, a twa mina wciąż sroga. Cóż się stało, że twe lico tak posmutniało?
Ach, nie pytaj, córko miła, w tobie cała moja siła. Masz tu paczkę, złote dziecię, najlepszy towar na planecie.
Właśnie, mamo, nie rób lipy, toż to towar znakomity.
Weź ten kosz, kapturku, i grze do babuni, niech ta gruby hajs nam buni. Weź też światło, niech rozświetla lasu mroki, byś mogła stawiać bezpieczne kroki.
Wedle twego rozkazu, biegnę do niej od razu.
Roześmiany kapturek chwycił koszyk w dłoń i nieświadomy czyhających na niego niebezpieczeństw udał się z ważną misją do babci.
Gromada zwierząt ochoczo pomykała w rytm kroków kapturka. Kumku.
Och, jaki piękny renifer!
Po kilkudziesięciu minutach wędrówki dziewczynki zaczął hulać wiatr, a na niebie pojawił się księżyc.
Wnet zza drzew wyłania się silny i męski wilk.
Dokąd kopytkujesz, mała gazelko?
Idę do babci, niosę jej lekarstwa i smakołyki, ale więcej nie powiem, bo mamusia mi nie pozwala.
Ty taka sama w lesie? Nie boisz się tutaj, że cię ktoś tam porwie, czy coś ci zrobi?
A co według ciebie mogłoby mi się stać?
Nie wiem, taka dziewczynka, taka w ogóle, taka odważna, to jest niespotykane, no. A co masz w koszyczku?
No jak już wspomniałam, lekarstwa i smakołyki.
Smakołyków? Jaki towar? Tyle ryzyka dla smakołyków?
Ktoś Buzi babci zawieźć towar.
Towar? Jaki towar?
Ojej, przepraszam, muszę już iść.
Kudłata bestia uknuła chytry plan. Wilk zakradł się do domku babci i owinął ją sobie wokół palca.
Puk, puk. Ahoj!
O Jezu, kim jesteś?
Nieważne kim jestem, ważne czego chcę.
A czego chcesz?
Twego serca, skarbie.
Mego serca jest takie stare i kruche.
Może je rozruszamy?
Tygrysie.
Wiesz? Dobrze, że umiem pływać.
Czemu?
Bo utonąłbym w głębi twoich oczu.
Ale z ciebie bajerem.
Wiesz? Też boli mnie ząb.
A czemu to tak?
Bo jesteś taka słodka.
Nie no, jaki słodziak. Aż normalnie trzasnę do ciebie dęsa.
Dawaj, mała.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Aż się zgrzałam!
To fajnie. Teraz gin masz, Karo. Bierz go.
Wilk bez mrugnięciem okiem zabił biedną staruszkę, a sam poległ w fotelu.
Muzyka, muzyka, Mieszko. Nagle słychać pukanie do drzwi. Wchodzi Kapturek i wita się z babcią.
Puk, puk.
No wejdź, Kapturku, wejdź. Zamknąłbyś drzwi, bo przeciąg jest. W tramwaju nie mieszkasz. Chodź, chodź, chodź tutaj. Chodź do mnie. A to na kolankach mieszkasz. Jak tam w szkole, powiedz mi?
A wiesz, wszystko w porządku, nie? Z matematyki ostatnio piątkę dostałem. W ogóle ta pani taka fantastyczna, dużo się uczymy.
A jak tam niemieckie, jak tam języki w ogóle?
No wiesz, też w sumie dobrze, dobre oceny mam. Chcę jak mój kolega Andrzej wyjechać na roczną wymianę do Niemiec, wiesz?
A, to bardzo ambitnie, Kapturku, bardzo ambitnie.
Mhm.
A tam od mamy jakiś tam towar masz tutaj, taki jakiś tam koszyk.
Tak. Babciu, a dlaczego ty masz taki długi zarost?
Zwyczajny, trzydniowy.
Mhm. A dlaczego masz takie duże oczy?
Wiesz, wnuczku, wczoraj było Haliny i trochę sobie zaimprezowałyśmy.
No dobrze, babciu, ale dlaczego masz taki męski głos?
No wiesz, wnuczku, jak wczoraj wracaliśmy z tej imprezy, to trochę się rozchorowałem. Znaczy, rozchorowałam.
Kim jesteś, obcy mężczyzno?
Dobra, koniec tej maskarady.
Strzały było słychać w całym lesie, a na rękach wilka pojawiła się krew kapturka.
Po obfitym podwieczorku wilk poszedł regenerować siły w łożu babci.
Leśny szef policji, usłyszawszy straszne hałasy, natychmiast zwołał ekipę policyjną i przybył na miejsce zbrodni.
Wyważamy na trzy! Raz, dwa, trzy! I lewa! Lewa! Lewa!
Rutkowski pewnym krokiem wszedł do chatki i ujął
Morał tej bajki jest bardzo stary. Kto łamie przepisy, nie uniknie kary.